Dzień dobry, witajcie. Przyda nam się pojęcie czegoś takiego jak dziedzina. Omówimy sobie tutaj w skrócie, czym jest dziedzina równania lub nierówności. I jak widzicie, napisałam tutaj już, że dziedziną jest zbiór tych x, dla których wyrażenie ma sens, ma wartość liczbową. No i teraz, jeśli chodzi o równanie czy też nierówność, weźmy sobie przykład jakiś prosty. Gdybym napisała coś takiego, jeden przez x równa się trzy, to czy wszystkie xy ma, są dobre do wstawienia do tego równania? Oczywiście nie wszystkie będą rozwiązaniami, to jasne. Ale czy każdy x, każda liczba wstawiona w miejsce x daje nam sens w tym zapisie? No to sprawdźmy. Na przykład, jeśli wezmę za x równy, za x liczbę dwa, to mam wyrażenie jedna druga równa się trzy. No, sprzeczność, prawda? Czyli okazuje się, że to nasze równanie ma sens liczbowy. Ten zapis jest, no jakby, mm, widzimy, że tu mamy liczbę i tu mamy liczbę, ale równanie jest sprzeczne, no to znaczy, że liczba x równa się dwa nie jest rozwiązaniem tego równania. Jak wstawię sobie za x liczbę jedną trzecią, no to mamy tak, jeden przez jedna trzecia to się równa jeden razy trzy pierwsze, to się równa trzy, no i oczywiście to się równa trzy w tym naszym równaniu, czyli jest dobrze. Ok, to znaczy, że x równe jedna trzecia jest rozwiązaniem tego równania. Znaleźliśmy przy okazji rozwiązanie. Ale co się stałoby, gdybym za x wstawiła zero? No mamy tak, jeden przez zero równa się trzy. Hmm, co to znaczy? No w ogóle jest ten zapis trochę taki dla nas niezrozumiały, bo co to znaczy jeden przez zero? Przecież wiemy, że nie można dzielić przez zero. Otóż, no właśnie i to jest to. Nie ma, wyrażenie to nie ma sensu liczbowego. Nie potrafimy tego określić, ponieważ nie dzielimy przez zero. I właśnie tu jest klucz do czegoś takiego jak dziedzina. Bo żeby rozwiązywać w ogóle równanie lub nierówność, musimy określić, w jakim zbiorze się poruszamy. I właśnie piszemy sobie coś takiego, że dziedzina to dwukropek albo dziedzina równa się, to czy tak zapiszecie, czy tak będzie dobrze. I teraz jaki zbiór xów będzie dla nas tutaj dobry? Napiszemy sobie, że dziedziną jest zbiór liczb, zbiór liczb wszystkich rzeczywistych, ale bez punktu zero.
Bo punkt zero zeruje nam mianownik, a tego nie chcemy. No i dopiero w momencie, kiedy sobie określimy dziedzinę naszego równania, możemy przystąpić do jego rozwiązywania. Ja tam przez y, specjalnie znalazłam ten punkt, w którym y, to nasze równanie miało rozwiązanie, ale oczywiście my tego nie strzelamy, nie zgadujemy, tylko po określeniu dziedziny takie równanie rozwiązywalibyśmy w ten sposób, że mnożymy przez mianownik i wtedy mamy y, jeden równa się trzy x, czyli z tego wynika x równa się jedna trzecia po podzieleniu dwóch stron przez trzy. Także normalnie sobie rozwiązujemy, ale najpierw musimy mieć określoną dziedzinę. I to jest właśnie dziedzina równania bądź nierówności. Oczywiście w nierówności postępujemy dokładnie tak samo. Także jeden z przypadków to jest to, kiedy ten x występuje w mianowniku. Weźmy sobie jeszcze jeden przykład, żeby to już było jasne. Jakbym wzięła coś takiego, trzy przez x kwadrat minus cztery równa się pięć, niech będzie. Żeby określić dziedzinę tego równania, zajmuję się tak naprawdę mianownikiem. Sprawdzam, kiedy ten mianownik daje mi zero i te liczby, które ten mianownik zerują, w tym wypadku dwójka i minus dwójka, nie zaliczam do dziedziny, czyli piszę sobie, że w tym momencie dziedzina to jest zbiór liczb rzeczywistych bez minus dwójki i dwójki, bo te dwa punkty akurat dają nam zero w mianowniku, czyli zastrzegamy sobie, że nie używamy tych liczb do tego równania. Wszystkie inne są dobre, ale minus dwójka i dwójka są niedobre. Także jednym z przypadków, kiedy coś tam musimy wykluczyć, jest to, kiedy nasza zmienna znajduje się w mianowniku, a drugi przypadek jest wtedy, kiedy pojawia się pierwiastek, bo gdybym miała coś takiego, x minus jeden równa się trzy, to wtedy co musimy zastrzec? Tutaj nie mamy żadnego mianownika, ale mamy wyrażenie pod pierwiastkiem. No to musimy zastrzec to, że to, co się pod pierwiastkiem pojawia, może być większe lub równe zero. Tak? Tylko takie x możemy brać, żeby to wyrażenie było większe lub równe zero. Czyli x mają być większe lub równe jeden. I to jest od razu nasz zbiór dobry, czyli w tym wypadku dziedziną są x należące od jedynki do plus nieskończoności, bo taka nierówność właśnie oznacza taki przedział. X większe równe jeden to są x należące od jeden do plus nieskończoności. I to są takie właśnie dwa przypadki, zarówno występujące w równaniach, jak i w nierównościach, które pomagają nam określić dziedzinę równania bądź nierówności.
Czyli czy tutaj bym napisała, tak jak widzicie, równość, czy bym napisała sobie x minus jeden większe równe trzy, to tak naprawdę dziedzinę określam dokładnie tak samo. Patrzę na wyrażenie, które jest pod pierwiastkiem i zastrzegam sobie, że ono ma być większe równe zero. Także czy zajmujemy się równaniem, czy nierównością, dziedzinę określamy dokładnie w ten sam sposób. No to jeszcze na koniec odpowiedzmy sobie króciutko na pytanie, dlaczego ta dziedzina jest taka ważna, dlaczego jej określenie jest takie ważne. Ważne jest dlatego, że gdybyśmy mieli równanie przykładowo x minus jeden przez x kwadrat minus jeden równa się zero i szukalibyśmy rozwiązania, to co by się okazało? No takie równanie mnożymy przez mianownik i otrzymujemy x minus jeden równa się zero, czyli x równa się jeden. I normalnie wydawać by się mogło, że rozwiązaniem tego równania jest x równe, równe jeden, ale co się dzieje? Jak za x wstawimy jedynkę, to mamy jeden minus jeden przez jeden minus jeden, czyli zero przez zero. A to jest symbol nieoznaczony. Taki symbol, którego nie znamy wartości. Czyli okazuje się, że niby nam wyszło rozwiązanie, ale ono nie jest dobre. No i właśnie, gdybyśmy na początku określili dziedzinę, to wiedzielibyśmy, że to rozwiązanie nie jest dobre, bo nie jest, nie należy do dziedziny. Czyli zacznijmy od tego właśnie, co trzeba. Dziedziną tego równania jest jaki zbiór? Jest zbiór taki, takich xów, które nie dają nam zero w mianowniku, bo tutaj się nam pojawia mianownik. Czyli rozwiązujemy sobie tak, jak słyszeliście wyżej. Szukamy, kiedy ten mianownik jest równy zero, czyli kiedy x kwadrat równa się jeden, a to wychodzi nam wtedy, kiedy x jest jeden lub x jest minus jeden. Więc skoro dla jedynki lub minus jedynki mianownik się nam zeruje, to znaczy, że dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych bez tych dwóch elementów, bez minus jedynki i jedynki. I teraz, jeśli my widzimy już, że naszą dziedziną jest taki zbiór, a rozwiązując równanie wyszła nam taka liczba, no to piszemy po prostu, że ta liczba nie należy do dziedziny, nie spełnia dziedziny, nie należy do dziedziny, więc nie jest rozwiązaniem. Czyli co w, co w związku z tym, jaki, jaka jest odpowiedź? To równanie w ogóle nie ma rozwiązania. Nie ma żadnego rozwiązania, bo jedyne, które nam wyszło, nie należy do dziedziny. I właśnie, właśnie po to jest nam ta dziedzina. Dlatego jest taka ważna, że jeśli mamy ją określoną, to możemy stwierdzić, czy to, co rozwiązujemy, daje nam rozwiązanie dobre, czy niedobre. Także tyle w tym temacie. Dziękuję za uwagę.